Jezu! Mordeczki, lecę drifta. Tym rowerem. Elo widzowie, przejeżdżam przez kałużę, a potem drift. O kurde. O kurczę. A się wywaliłem. Dobra, koniec. Dobra. Dobra. Czekaj. Git. Jedziemy. O kurde, hamulce nie działają! Nie, czekaj, czekaj. Elo, dzisiaj nagrywasz. Elo, dziś przejedziemy tu kałużą i tam. Hamulce powinny być sprawne. Nie wiem, tu nie zadziałały lekko. Ale przejedziemy przez kałużę, więc let's go. Jadę! Jadę! Nie działają! Nie!
To chodź tu.
O Jezu. Nie. Walić ten rower. Walić. Uwaga! Dobra.
I potem ja byłem pierwszy.
Ja, ja tu już to.
Ja.
Czekaj,
Co robicie? Zepsuliście mi ten hamulec.
dobra, koniec. Daj nogą!
Daj mi. Tata mi nie pozwolił, żebyś, żebyś wy nie jechał.
Nie no, czekaj. Łańcuch trzeba naprawić.
I teraz poskakałem.
Dobra. Nagraj jak naprawię łańcuch.
Jestem najlepszy. Jestem najlepszy.
Ej, nagraj jak naprawię.
Patrzcie, jak się naprawia łańcuch.
Patrzcie, jak się szybko naprawia łańcuch. Bierzecie to, dajecie tak. Dajecie na samą górę tylko. Podniesiesz mi to koło? Proszę, czekaj. Dajecie jeszcze trochę. Podnieś.
Tak będzie zrobimy oponę.
Kurna, czekaj.
No, ale czemu wy dzielacie filmik zawsze?
Zdejmij. Bo możemy.
Co, nie możemy?
Na tej sali. Na tej sali jak chcę do taty, to będę miał telefon.
Chwila, bo mi nie wyszło.
Co, teraz się popłaczesz, że nie możesz nagrywać?
A będę się uczył, wiecie?
No to się ucz. Wiesz, wiesz co?
A wy się uczycie?
Wiesz co, ty mi tylko przeszkadzasz w filmiku.
Ja tam nie. No właśnie, i Kuba też.
<laughs> A zresztą ojciec się będzie szybciej.
No bo jak oni tutaj nagrywali, to wyciągnęli idę.
Tak się naprawia rower. Tak szybko się naprawia.
Nie, działa.
I tak.
I można nawet film zrobić.
Nie wierzę im, Nikodem, jak nagrywają.
Nagrywałem?